A ogólnie chciałem jeszcze zaprosić was na mojego Instagrama. Tomcio_X9J. Obserwowania. No, dobijmy 300. A tu patrzcie, jaka banda ogólnie jest. Kurde, dawno tego nie latałem, a tu tak konkretnie latało, powiem szczerze. Troszkę to trzeba ogarnąć, tu jest. Ja tak szczerze to dużo tu czasu poświęciłem i nic z tego, bo teraz już jest mało używane. Nie brałem ze sobą żadnych grabi, bo trzeba by tu trochę więcej czasu poświęcić, żeby wszystko odgrabić. Tak, to z grubsza nogą. Nie było kamieni. Ogień. W ogóle ten.
Zapomniałem mówić, że niedługo, czyli nie wiem kiedy, ale może zrobię bike check mojego rowera. Tylko na razie nie chce mi się nagrywać w ogóle tego bike checku i nie mam z kim. No więc może być ciężko, ale mam nadzieję, że zrobię. Więc oczekiwać.